Dzisiaj katolikom chcę przypomnieć, że przez chrzest i bierzmowanie w każdym z nas jest Duch Święty. Święty Paweł w Dziejach Apostolskich zapytał jakichś uczniów: czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? A oni do niego: nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty. Często zapominamy, że Duch Boży mieszka w nas. Gdy ci uczniowie przyjęli chrzest, a Paweł nałożył na nich ręce, możemy przeczytać, że Duch Święty zstąpił na nich, mówili też językami i prorokowali. Jeśli mamy tego samego Ducha, możemy również wypowiadać proroctwo i mówić językami. Co oznacza prorokować? To oznacza wypowiadać rzeczy przyszłe, te, które Duch chce nam objawić, dla zbudowania człowieka lub wspólnoty. Twoje uczestnictwo w Kościele nie musi ograniczać się tylko do siedzenia w ławce. Pomódl się dzisiaj do Ducha Świętego, aby cię poprowadził.